Dlatego raz jeszcze bardzo dziękuję każdemu, kto tutaj przyszedł. Wielkie brawa dla, dla Państwa właśnie. Wielkie brawa. Wielkie brawa dla Szamotuł.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Maciej Sydow, jestem prezesem Szamotulskiego Koła Ruchu Narodowego. Cieszę się, że się spotykamy tutaj na rynku.
Dzień dobry, Szamotuły! Widzę, że tutaj jest energia, więc jeszcze raz głośniej. Dzień dobry, Szamotuły!
Witaj Polko, witaj Polaku! Biel to uczciwość, czerwień to siła, to władza, ale to również krew, którą przelewali nasi dziadkowie, walcząc o prawdziwą niepodległość naszej ukochanej ojczyzny.
Przeciwnicy, że to fotomontaż, czy mamy dobrego fotografa. Fotografa też mamy dobrego, ale naprawdę na każdym spotkaniu jest tak dużo ludzi, a ta trasa już zbliża się do dwustu pięćdziesięciu miejsc w całej Polsce, bo Sławomir Mentzen chce odwiedzić wszystkie powiaty. Polska potrzebuje silnego, niezależnego prezydenta, takiego, któremu żaden Tusk, żaden Kaczyński nie będzie mówił, jaką ustawę ma podpisać, a jaką ma zawetować. Bo Sławomir Mentzen nie ma nikogo nad sobą, sam jest liderem partii i sam będzie podejmował decyzję, jak ma rządzić. A potrzebujemy też prezydenta, który będzie bronił interesu polskiego, polskiego interesu narodowego, będzie bronił Polek i Polaków i będzie dbał o ich interesy, a nie interesy obywateli innych państw. Nie chcemy imigracji z krajów muzułmańskich, z krajów afrykańskich. Dbajmy o nasze bezpieczeństwo, dbajmy o nasze granice. Takim prezydentem będzie Sławomir Mentzen.
Polska potrzebuje, potrzebuje prezydenta, który zagwarantuje bezpieczeństwo militarne, bezpieczeństwo żywnościowe, bezpieczeństwo energetyczne, który chce Polski dumnej, silnej i bogatej.
Cześć, to Sławomir! Dzień dobry, Szamotuły! Bardzo dziękuję za tak ciepłe przyjęcie, bardzo dziękuję, że aż tylu Państwa tutaj dzisiaj przyszło, bardzo każdemu z Państwa dziękuję. Jesteśmy w tej trasie od początku września, już dwieście kilkadziesiąt spotkań. Dlaczego wkładamy tyle czasu, energii, siły, pracy w tą kampanię wyborczą? Dlatego, że tak bardzo nam zależy na tym, żeby wreszcie w końcu w Polsce coś się zmieniło, żeby ten system, w którym się żyjemy, wreszcie się zmienił jakkolwiek. Mam do Państwa pytanie, czy znacie kogoś, komu się podoba polski system ochrony zdrowia?
A ja znam. Naszym politykom się podoba, bo nic z nim nie robią od ponad dwudziestu lat. Ten centralnie planowany państwowy N F Z już ma dwadzieścia dwa lata. Został, ten system powstał w dwa tysiące trzecim roku, kiedy premierem był Leszek Miller, prezydentem Aleksander Kwaśniewski. Potem przyszło dwadzieścia lat popisu i nic w tej sprawie nie zmienili. Polacy nie chcą tego systemu ochrony zdrowia, narzekają na niego, im się nie podoba, nam się nie podoba, że trzeba czekać lata w kolejce do lekarza specjalisty. To nie powinno w ten sposób wyglądać, a wygląda. I politycy nie chcą tego zmienić, bo nie zmieniają. Jak jakiś czas temu wysłałem interpelację do Ministerstwa Zdrowia z pytaniem, czy w ciągu ostatnich dwudziestu lat były prowadzone w ministerstwie jakiekolwiek analizy porównawcze? Czy sprawdzaliście, czy może rozwiązania z innych państw działałyby lepiej, że może można by coś poprawić, żeby to wreszcie zaczęło działać? I odpowiedzieli mi, że nie. Że nie robią w ogóle takich analiz, nie zastanawiają się nad tym, co poprawić. A ochrona zdrowia jest jedną z najważniejszych rzeczy. Jak Polacy mówią, co jest dla nich ważne, co im w życiu przeszkadza, co można by poprawić. Mówią o ochronie zdrowia, mówią o rosnących cenach w sklepach, o inflacji, o rosnących cenach energii elektrycznej, rosnących cenach ogrzewania. Mówią o naszym bezpieczeństwie. To są najważniejsze tematy. I w tych sprawach nasi politycy nic nie robią od tak dawna. Zajmują się tematami zastępczymi, jakim prowadzą jakieś jałowe spory, a nie podejmują się najważniejszych wyzwań. Nic w tych sprawach nie robią. Mówią tylko o nich, ale za tymi słowami nie idą żadne czyny. Przecież Trzaskowski i inni kandydaci co chwilę mówią, że dla nich to bezpieczeństwo to jest taki priorytet, że oni się tym zajmą, że, że z całą pewnością będziemy mogli czuć się bezpiecznie, jak on wygra. Ale za tymi słowami kompletnie nic nie idzie, bo przez te dwadzieścia lat rozbroili naszą armię, że mamy amunicji na kilka dni wojny, nie powstają nowe fabryki. I mi można nie wierzyć. I o tym mówię od dawna, od roku, w mediach, w Sejmie, na wiecach. Wszędzie mówię, że nie mamy amunicji. No ale parę dni temu w Polsacie u Bogdana Rymanowskiego był generał Wojska Polskiego, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego generał Łukowski, jedna z najlepiej poinformowanych w zakresie obronności osób w całej Polsce, mający dostęp do wszystkich ściśle tajnych danych. I dostał pytanie od, od redaktora Rymanowskiego. Panie generale, a ile Polska będzie się bronić? Tydzień albo dwa, a Ukraina się już trzy lata broni, a my tydzień albo dwa. I do tego doprowadzili ludzie, którzy rządzą Polską od dwudziestu lat. To jest ich wina. Ja i jeszcze są na tyle bezczelni, żeby ciągle mówić, że dla nich bezpieczeństwo jest priorytetem, ale za tymi słowami nie idą żadne czyny. I to nie dlatego jest tak źle, że Wojsko Polskie nie ma żadnej pieniędzy. My płacimy duże podatki na naszą obronność, my wydajemy więcej na zbrojenia.
Więcej na wojsko niż Turcja, więcej niż Izrael, prawie tyle co Korea Południowa. A te państwa mają potężne armie. Mamy amunicji na pięć dni, mamy prowiantu na trzy dni i żołnierzy, którzy ze swoich prywatnych pieniędzy buty sobie kupują, bo wojsko im ich nie zapewnia. Gdzie się podziały te pieniądze? Co oni z nimi robią? Jak można tak źle wydawać nasze pieniądze, że nie jesteśmy kompletnie gotowi do jakiejkolwiek obrony? I tak jest wszędzie, że oni tylko mówią, mówią i nic nie robią. Nie zajmują się poważnymi tematami, za tymi słowami nie idą czyny. Jak Trzaskowski mówi, że priorytet pierwszy dla niego to jest bezpieczeństwo, ale drugi to jest patriotyzm gospodarczy. Że on tak rozumie, czym jest patriotyzm gospodarczy, że on to czuje, że on to o to będzie dbał. A co robi w Warszawie? Tramwaje kupuje z Korei, pomimo że są polscy producenci tramwajów. Metro kopie firma z Turcji, pomimo że tego, że jest polska firma, która mogłaby to zrobić. I nawet po drzewka urzędnicy warszawscy jeżdżą do Niemiec. W Warszawie wkopują w ziemię drzewka z Niemiec. Tak jakby w Polsce nawet drzewa nie można było kupić do Warszawy. A skąd Trzaskowski chce, żeby Polska miała prąd? No nie z polskich elektrowni. To przecież trzeba zamykać. Mamy kupować wiatraki z Niemiec i importować energię elektryczną z Niemiec, a polskie elektrownie zamykać. A gdzie ma być wielkie lotnisko? No przecież nie w Polsce, no po co nam w Polsce wielkie lotnisko, jak pod Berlinem jest? I on to nazywa patriotyzmem gospodarczym, to jest patriotyzm gospodarczy, może i tak, ale niemiecki, a na pewno nie polski. A polski prezydent powinien dbać przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Albo jak parę dni temu pokazywał ten baton, wafel Prince Polo i mówił, że to jest dla niego symbol świetnej współpracy polsko-amerykańskiej. Jaki to jest symbol? Że Janusz Lewandowski z Platformy na początku lat dziewięćdziesiątych za bezcen sprzedał tą fabrykę Amerykanom i teraz Amerykanie produkują te polskie wafle? To jest świetna współpraca, że nam firmy wykupują? To nie jest świetna współpraca. To nie jest patriotyzm gospodarczy, a Trzaskowski w ogóle nie rozumie, co mówi. Agnieszki Holland, Zielona Granica, gdzie obrażano funkcjonariuszy Straży Granicznej, żołnierzy Wojska Polskiego tylko dlatego, że bronili naszej granicy, że dbali o nasze bezpieczeństwo. Niestety, Platforma Obywatelska wzięła udział w tej hybrydowej wojnie na granicy z Białorusią, ale po stronie Rosji, a nie Polski. I teraz to samo robią po drugiej granicy. Niemcy nam podrzucają tysiące nielegalnych migrantów. Tylko w zeszłym roku niemiecka policja przywiozła do Polski dziewięć tysięcy nielegalnych migrantów. I Tusk nic z tym nie zrobił. Nie wprowadził kontroli na granicach, nie zatrzymywał niemieckiej policji. Tolerował to. Do tego buduje za pół miliarda złotych czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców. A Trzaskowski mówi, że musimy ich przyjąć, bo to jest nasza polisa ubezpieczeniowa. Czujecie się bezpieczniej przez to, że nam Niemcy podrzucają migrantów? No nie, no nikt się nie czuje przez to bezpieczniej. Każdy wie, że oni zwiększają przestępczość, a Trzaskowski mówi, że to jest nasza polisa ubezpieczeniowa. Ale na szczęście Polacy mają olbrzymie pokłady zdrowego rozsądku. Polacy świetnie to rozumieją. Jestem przekonany, że Polacy nigdy nie zgodzą się na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Nie pozwolimy na to nigdy.
Wszystko, za co się biorą nasi politycy, to nie działa i lądujemy na samym końcu rankingów. Mamy najdroższy prąd w całej Europie, najwyższe odsetki od kredytów hipotecznych w całej Europie. Mamy ochronę zdrowia na sześćdziesiątym miejscu na świecie, za Azerbejdżanem, za Libanem. W rankingu systemów podatkowych Polska ma sześćdziesiąte trzecie miejsce na sześćdziesiąt cztery badane państwa. Jest, gorzej jest niż w Kenii, niż w Pakistanie, niż w Nigerii, niż w Indonezji. Mamy gorsze podatki, bardziej skomplikowane podatki niż w tych dzikich państwach. Tak jest wszędzie. Ostatnio nas Amerykanie pod kątem sztucznej inteligencji umieścili pomiędzy Mongolią i Burkina Faso. A najwyższy czas, żeby wreszcie coś się zmieniło i my to musimy zmienić. Polacy zasługują na to, żeby żyć w lepszym państwie niż mają w Kenii, Nigerii, Pakistanie czy Indonezji. Polacy zasługują na lepszych polityków. Polacy zasługują na to, żeby wreszcie w Polsce naprawdę coś się zmieniło. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jak zostanę prezydentem, zawetuję każdą ustawę, która podnosi albo komplikuje podatki. Żadnego podatku więcej, nic im nie dam. I doprowadzę do tego, że emerytury będą zwolnione z podatku dochodowego, bo to jest skandal i złodziejstwo. Człowiek całe życie ciężko pracuje, odprowadza te składki na emeryturę. Kiedy chce z powrotem swoje ciężko zarobione lata temu pieniądze, to wchodzi państwo, mówi nie, że najpierw podatek, od dawno temu już raz zarobionych i odłożonych pieniędzy. To jest skandal, to trzeba zmienić. I mam tu jeszcze prośbę do państwa, bo widzę sporo młodych twarzy. A też często jestem pytany, panie Sławku, jak można pomóc w kampanii? To mi teraz możecie pomóc. Zadzwońcie do swoich dziadków, zadzwońcie do swoich babci i im o tym powiedzcie. Żeby zagłosowali na mnie, to zniosę im ten podatek, będą mieli wyższe emerytury. W telewizji im tego nie powiedzą, tam same bzdury im pokazują. Ja nie mam kontaktu z waszymi dziadkami, to wy macie ten kontakt. Niech to będzie wasz udział w tej kampanii. Bardzo z góry wam za to dziękuję. Polacy zasługują na tanią energię. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu, spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie, spadną koszty produkcji, uratujemy polski przemysł i polskie rolnictwo. Polacy zasługują na bezpieczeństwo. Uszczelnię granice. Nie pozwolę na masowe migracje. Jeżeli jeszcze raz wtedy przyjedzie tu jakiś niemiecki radiowóz, to go zarekwirujemy, policjantów im aresztujemy, a migrantów odeślemy, bo to ich migranci, ich problem, a nie nasz. I nie pozwolę na wysłanie wojska polskiego na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie zginie za Donbas albo Krym. Nie pozwolę na to nigdy. Polacy zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jak zostanę prezydentem, to oni wszyscy, Niemcy, Ukraińcy w Polsce, będą się dopasowywali do polskich interesów, polskiego prawa, polskiej kultury i do polskiego języka. Bo tu jest Polska, to my tu jesteśmy u siebie i to oni mają się dostosować do nas, a nie my do nich.
Marzy mi się, proszę Państwa, silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chcę Polski silnej, poważnego państwa, które zajmie się niewieloma obszarami naszego życia, ale zajmie się tym dobrze i na poważnie. Chcę Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje, nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli, Berlina czy Waszyngtonu. Chcę Polski dumnej z naszej pięknej historii, prowadzącej poważną polską politykę zagraniczną i poważną politykę historyczną. Ale chcę Polski dumnej, zamieszkałej przez dumnych i wolnych Polaków, przez ludzi, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychować swoje dzieci, czego chcą je uczyć. Bo to jest nasza sprawa i nikomu nic do tego. Każdy z nas ma tylko jedno życie i ma prawo je przeżyć po swojemu, tak jak sam sobie wymarzył, a nie jak chcieliby jacyś politycy. Chcę Polski bogatej, bogatej bogactwem Polaków, z niskimi, prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami, z gospodarką opartą o polskie przedsiębiorstwa. No i Polski bezpiecznej, ze szczelnymi granicami i bezpiecznymi ulicami. Taka Polska mi się marzy. Silna, dumna, bogata i bezpieczna. I mam wielką nadzieję i z każdym kolejnym tygodniem coraz większą wiarę, że już niedługo w Polsce coś się zmieni i że taką Polskę właśnie zbudujemy i w takiej Polsce będziemy żyli z naszymi rodzinami, dziećmi i wnukami. I mam też nadzieję, że Państwo również chcecie takiej Polski. Chcecie mieć niskie i proste podatki? Szczelne granice? Prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy? To głosujcie na mnie w tych wyborach osiemnastego maja. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Szamotułom. Do zobaczenia. Dziękuję.